Cable management, czyli czynność, po której wasz komputer ma wyglądać po prostu lepiej. No i ogólnie, tam wiecie, poukładane kabelki, ble, ble, ble. Ale kogo to obchodzi? Najważniejsze, żeby wszystko ze strony tej widocznej było piękne. To, co się tam dzieje z tyłu, to już jest mniej ważne, ale ważne, żeby tutaj wyglądało to bardzo ładnie. No i cholera, jest tutaj jedna rzecz, która w moim komputerze mnie strasznie denerwuje. A mianowicie kabelki od karty graficznej oraz kabelki od płyty głównej. Dokładnie dwudziestoczteropinowy oraz w moim przypadku sześć plus osiem pin, które wyglądają po prostu paskudnie, zobaczcie to. A gdyby te kable po prostu całkowicie schować, żeby nie było ich w ogóle widać? Czy jest to możliwe? Błagam, pomocy, czy jest to możliwe? Okazuje się, że tak, jest to możliwe i jest to naprawdę bardzo proste, żeby coś takiego zrobić. Mianowicie, jedyne czego potrzebujecie, to takich złączek P C I Express wygiętych o sto osiemdziesiąt stopni, które pozwolą Wam ten kabel po prostu jakby wygiąć do tyłu. Ale spokojnie, już objaśniam. To jest sześciopinowa, a to jest ośmiopinowa wtyczka P C I Express wygięta o sto osiemdziesiąt stopni. Jak możecie zauważyć, nie dość, że spełni swoją funkcję odnośnie wygięcia naszego kabla do tyłu, to jeszcze ta wersja naprawdę bardzo dobrze wygląda. Cały tył jest z matowego plastiku, jest to po prostu ładne oraz estetyczne. A to ważne, ponieważ te najtańsze wersje z AliExpress są po prostu bez tej osłonki i są, za przeproszeniem, gównianej jakości. A te są jak najbardziej spoko. A jeżeli montujecie coś takiego, to raczej wolicie, żeby to też wyglądało, bo jednak robicie to też pod wygląd, a nie tylko pod funkcjonalność, więc zastanówcie się. Założenie tej złączki jest ekstremalnie proste i nie wymaga jakby żadnej wiedzy, nie wiadomo jakiej specjalistycznej. Mianowicie wyciągamy jedną wtyczkę, wyciągamy drugą, bierzemy naszą złączkę, wpinamy się tutaj, wpinamy się tutaj, a następnie wyginamy nasz przewód do tyłu, no i podłączamy. Jak oceniacie? Lepiej wygląda to z widocznymi przewodami? Czy gdy te przewody są całkowicie schowane i wygląda to naprawdę, jakby tu nie było w ogóle przewodów, przez to ten komputer jest taki, wiecie, bardziej clear build, wiecie o co chodzi, bez tych widocznych przewodów. Przed założeniem złączki, po założeniu złączki, przed założeniem, po założeniu. Ale pamiętajmy, że nie każdy ma możliwość mocowania karty wertykalnie, a wiadomo, że wertykalnie wygląda to pięknie. Jak to wygląda, gdy mamy kartę zamontowaną normalnie? Na sam start musimy wykręcić naszą kartę graficzną, czy wiadomo, lekko ją odsuwamy. Później wypinamy przewód sygnałowy, następnie odkręcamy cały adapter i wyciągamy go na zewnątrz. Teraz podłączamy naszą kartę graficzną wprost pod płytę główną. Karta graficzna już zamontowana i teraz zobaczcie. Jeżeli ja bym podłączył normalnie wtyczki, to wpinamy sześciopinową, wpinamy ośmiopinową, wiadomo, jakoś to lekko ułóżmy i wygląda to tak. Czyli jak tak popatrzeć z góry, no to no, no widać te przewody, no Wow, za zaskoczenie. No ale teraz pytanie, jak byśmy zamontowali tutaj adaptery? W takim razie odłączamy. Te adaptery są zrobione w taki sposób, że nie wsadzacie go tak, żeby pójść pod spód, bo one są za krótkie. Jeżeli macie kartę zamontowaną normalnie, to wtedy adapter dajecie w ten sposób i wtedy przewód idzie od góry. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak przepchnąć przewód za kartą graficzną i podłączyć go pod adapter. Według mnie z adapterami wygląda dużo lepiej. Na dodatek przewody idą górą, przez co według mnie wygląda to naprawdę ładnie. No i teraz zobaczcie. Przed, po, bez adapterów, z adapterami. Jestem ciekaw Waszej opinii. Co Wam się podoba bardziej? Te przewody są normalnie i je tutaj widać, jak idą w dół, czy jeżeli są takie totalnie schowane, jest adapter, który daje te przewody do tyłu. Powiedzcie, które Wy byście wybrali? Piszcie w komentarzach. Jeżeli będziecie kupować taką złączkę, to pamiętajcie, że są dwa typy kart graficznych. Jedne, które mają ten taki dzyndzelek na dole, a drugie mają dzyndzelek u góry. Przez co są dwa rodzaje złączek. Jedne właśnie są przystosowane do tych z na dole dzyndzlem, a inne u góry. Więc zwróćcie na to uwagę przy zakupie. W ofercie jest pokazane, że jeżeli macie dane złącze, to jaki adapter powinniście kupić, więc spokojnie, jest tam wszystko wytłumaczone. Jeżeli chcielibyście więcej takich filmików odnośnie właśnie takich adapterków i innych tego typu rzeczy, które naprawdę się przydają, to stawcie łapkę w górę. Za wszystkie łapki serdecznie dziękuję. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!